Ten Aperol ma smak taki słodko-gorzki, ziołowy. Coś podobnego jak wino vermut. Można go pić również samego, jak ktoś chce, z lodem na przykład dodatkiem, ale najlepiej smakuje z dodatkiem właśnie Prosecco, to znaczy tego sekta. Możecie również dołożyć szampana, nie ma problemu. Troszeczkę owoca, można na koniec dać również troszeczkę lodu. Proporcje są takie, że trzy, dwa, jeden. To znaczy trzy porcje tego Prosecco, sekta, dwie porcje Aperolu i jedna porcja wody. Ale możemy sobie zrobić różnie. Możemy dać więcej wody, możemy dać troszeczkę mniej Aperolu, możemy dać troszeczkę więcej sekta, tego Prosecco albo mniej. Ale Wam mówię, jak wygląda tak oryginalnie, jak się robi. I teraz przejdę do pokazania jakby od czego zacząć. Mam lampkę od szampana. Nalewam pół szklanki tego właśnie Aperolu. To będzie jakby taka już większa porcja. I najlepiej serwujemy w większych takich lampkach od wina. Możemy podać z rurką i wtedy fajnie się miesza. Możemy podać również z taką lampką, ale też nie przeszkadzałoby, gdybyśmy podali w takiej szklance. Jeżeli nie mamy, można również wypić Aperol Spritz. Tutaj mam czterdzieści mililitrów tego Aperol. Jest już schłodzony, jest już schłodzony. sto dwadzieścia mililitrów. I oczywiście do tego dodajemy również troszeczkę wody mineralnej i z dwadzieścia mililitrów wody mineralnej. Dajemy do tego plasterek pomarańcza. I to mówią, że ten drink wygląda jak zachód słońca, a więc coś w tym jest. Na pewno przez ten fajny kolorek wygląda to jak zachód słońca, czerwono, żółto-czerwony. I oczywiście dajemy troszeczkę do ozdobienia owoca. Jeżeli ktoś by chciał, można do tego dołożyć również dwie, trzy kostki loda.
Lodu, trzy cztery kostki lodu i tak już wygląda ten drink. Możemy dolać troszeczkę aperolu więcej, możemy mniej, jak ktoś nie chce, ale ogólnie w ten sposób się robi i naprawdę fajnie smakuje. A więc trzy, dwa, jeden. Ale możemy sobie również sami decydować, czy chcemy mieć troszeczkę mocniejszy, czy słabszy. Do tego rurka i jest już drink czy koktajl gotowy. Zapraszam Was, kochani, bardzo serdecznie do zrobienia. Fajny napój, orzeźwiający i niekoniecznie trzeba się napić, a więc drink jest lekki, lekko gorzki, słodkawy lekko, naprawdę coś pysznego. Dlatego zapraszam Was bardzo serdecznie. Zrobię zdjęcie i jak obiecałam już wkrótce na moim kanale. Teraz spróbuję, powiem Wam, czy smakuje tak jak na urlopie. Powiem Wam, że naprawdę coś pysznego. Bardzo lubię drinki, koktajle, ale takie lekkostrawne, troszeczkę orzeźwiające. To jest moja propozycja letnia z urlopu. Obiecałam Wam, że Wam zrobię, a więc moja propozycja, po mojemu można powiedzieć. Naprawdę będzie smaczny, troszeczkę większy jak na urlopie się piło, ale również bardzo dobry. I tutaj można sobie dolać troszeczkę więcej wody, jak ktoś chce, troszeczkę więcej tego sektu, albo troszeczkę więcej tego aperolu. Zapraszam, kochani, bardzo serdecznie. Oczywiście, jak Wam się drink spodoba, jak można prosić o suby, o łapki, będę się bardzo cieszyła. Na zdrówko.